Zobacz, co Baron przygotowal Sandrze na Wszystko rozegralo sie na lózku. Fani Sandry Kubickiej i Barona moga odetchnąć z ulga. Wbrew plotkom, które pojawialy się w ostatnich tygodniach, para nadal jest razem. Zakochani przebywaja wlasnie na Malediwach, gdzie modelka swietuje swoje 28 urodziny. Muzyk postanowił przygotować dla ukochanej niespodziankę. To, co zobaczyla w pokoju i na lózku, musiało ja mocno zaskoczyć. Patrząc na zdjęcie po romantycznym wieczorze, nie ma wątpliwości, że był on bardzo udany. Przez ostatnie tygodnie spekulowano, że Sandra i Aleksander się rozstali. Kubicka miała już nawet szukać nowej miłości. Wbrew krazacym plotkom ich związek ma się całkiem nieźle. Sandra Kubicka i Baron ostatnie dni spędzają na Malediwach. W sieci zamieszczaja zdjęcia z rajskiej plaży i cieszy się pobytem w tym jakże urokliwym miejscu. Modelka często pozuje do fotografii w kusym bikini, które podkreśla smukła sylwetkę. Ta podróż jest dla Sandry i Aleksandra wyjątkowa z bardzo ważnego powodu. Otóż to właśnie na Malediwach Kubicka świętuje swoje 28 urodziny. Moje urodziny spędzam dziś tak? Popłynęliśmy na bezludna wyspę i pływaliśmy z żółwiami. Niesamowite, jak priorytety mi się zmieniły na przestrzeni lat. Kiedyś świętowałam urodziny hucznie, robiąc imprezy urodzinowe w 3 różnych krajach, a dziś płynę na wyspę, gdzie nie ma ludzi. Babcia Sandry wchodzi na wyższy poziom. Napisała Sandra Kubicka na Instagramie. Baron zadbał, żeby ten dzień był wyjątkowy. Para nie tylko spędziła go na bezludnej wyspie, ale najważniejszy punkt obchodów urodzin Sandry miał miejsce wieczorem, gdy celebrytka weszła do ich pokoju. Nie mogła uwierzyć własnym oczom. Dookoła były balony, nastrojowe światełka, a na podłodze rozrzucone płatki kwiatów. Sandra była w szoku, gdy zobaczyła pięknie przystrojone lózko, na którym widniał napis Happy Birthday otoczony różowymi lampkami. Na solenizantkę czekał także kawałek czekoladowego tortu, który, jak sama pokazała, zjadła w lózku. Zresztą można przypuszczać, że większość wieczoru spędzili właśnie tam, bo Kubicka zamieściła też zdjęcie lózka. Półnaga Sandra Kubicka na Malediwach. To rozstała się z Baronem, czy nie? Tajemniczy wpis podsyca tylko wątpliwości. Sandra Kubicka opowiedziała o trudnym dzieciństwie. Koledzy gnębili ją z powodu matki, byłam w szkole nękana.